Startujemy, ale, ale te początki w tym ruchu miejskim już są rozpoczęte. Uruchomiliśmy linię Łódź Widzew Zgierz, jest to linia miejska. Ruszaliśmy z linią z pełnymi obawami, czy, czy mieszkańcy Łodzi, mieszkańcy Zgierza do, tej, do tych pociągów nam wsiądą i wsiedli. My na tej linii przewozimy dziennie około sześciuset osób. Jest to naprawdę bardzo dobra. Także mamy taki potencjał. Potencjał jest tutaj w Łodzi, także jak otworzymy tą drugą linię obwodową z Łodzi Kaliskiej do, do Łodzi Widzewa, też myślimy, że tam, tam będą ludzie. I będziemy tak, tak konstruować ofertę, żeby ta oferta była dla nich dobra. A oferta dobra? Oferta musi być w dobrej cenie. Mamy wspólny bilet aglomeracyjny. Oferta na pociąg i na kolej jest tylko o dwa złote droższa od normalnego biletu na, na cenę tramwaju. I, no i oferta. Oferta, pociągi jeżdżą z częstotliwością tutaj do Zgierza co godzinę. Od nowego rozkładu myślimy, że to będzie szybciej, ale to wymagana jest zgoda też organizatora przewozów. Wspólny bilet jest to coś bardzo dobrego, no oprócz tego, że, że w tym bilecie jest przewoźnik kolejowy, są również przewoźnicy, jest przewoźnik miejski, ale są też przewoźnicy lokalni. Rozpoczęliśmy wykonywanie przewozów na tej linii sieradzkiej i tam samorządy czy Łasku, czy Sieradza, czy Pabianic weszły do tego wspólnego biletu i na podstawie tego biletu można podróżować środkami komunikacji miejskiej w tych miastach.